Co dwa tygodnie, albo nawet i co tydzień, jak będzie taka potrzeba, zwołał Radę Gabinetową. Cały rząd będzie do mnie przyjeżdżał na to, żeby ze mną porozmawiać. Prezydent prowadzi spotkanie Rady Gabinetowej i po kolei będę odpytywał każdego ministra, nad czym on teraz pracuje, jakie ma projekty ustaw i jakie tam są zapisy. I od razu im będę mówił, jeżeli ten zapis zostanie, albo jeżeli nie zostanie zmieniony tak, jak ja chcę, to możecie sobie nad tym pracować bez znaczenia i tak tego nie podpiszę. Dzięki czemu jako prezydent tak naprawdę będę prowadził pracę tego rządu i będę mówił od razu, nad czym mogą pracować, nad czym nie, bo jest to kompletnie bez sensu. Dzięki temu prezydent po raz pierwszy będzie miał wpływ na proces legislacyjny w Polsce, na stanowienie prawa, na kierunki działań tego rządu.
Czyli co, rozepchnie się pan, jeśli chodzi o uprawnienia?
Tak się rozepchnę, jak jeszcze nikt się wcześniej nie rozepchał. To będzie bardzo aktywna prezydentura.
No dobrze, ale równie dobrze premier i ministrowie, którzy będą uczestniczyć w tej Radzie Gabinetowej, mogą powiedzieć: panie prezydencie, pan to sobie może gadać.
Ja to sobie mogę podpisać albo nie, więc jeżeli nie podpiszę, to oni sobie mogą dopiero gadać i nic z tym nie zrobić.